Siemka drugi raz, zobaczcie. O, chodzą pocztowe. Wypuściłem wiedeńskie. Jeszcze z godzinę sobie polatają. Jeszcze tu gdzieś taki siwy chodzi. O, takie coś masz. O, z numerem telefonu jakiś. No, ładny taki czerwony. Ale dobra, nie film o tym. Tych pocztowych to tu kuźwa. Widzicie ile to. <coughs> Nagram film o widymach. Tylko je wygonię wszystkie. Eee, zaraz, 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 zaraz. Sypniemy im pod wolierę, zamknę i wejdę pod wolierkę. No i to będzie najlepiej. Fajnie tu mają chłodno. No idźcie. Czekajcie. No już jestem. O, pocztowy sobie dziubie. Wygoniłem pod wolierę. O, zobaczcie, przecież to nie ma siły nawet. Wczoraj już tu chodził. O, ładnie drzewka wy... Drzewko na ognisko. O, i takie. I wejdziemy tam do środka, żeby było dobrze widać. O. I teraz to można ponagrywać z kamerą wśród widymów i... Panie kolego Zdzisławie, te mewki, tak to, to jest mewka hamburska i ona ma tylko biały ogon, a lota to nie ma białych, tak jak widać. Ona ma takie jak żałobne masłowe, takie masełkowe. Jak nie masz pan pojęcia, ja, bo ona wygląda jak zwykła mewka przez tą swoją barwę. O, nie tak jak moje. O, i ten czerwony też ma lota jak czerwony. To nie są zwykłe mewki, takie wiejskie jak tam na wsiach mają. To jest mewka hamburska, taka jak to. Jest dużo barw i widać, że nigdy nie widziałeś nawet takich gołębi na żywo, więc... A tutaj są moje widyny. O, jakaś młoda samiczka. Tu chyba samiczka jakaś młoda. To żółte chyba sobie zostawię. O, z kamerą wśród widymów. Nie, widyny? Wy to jesteście. Jest ich tyle. Obiecałem, że nagram o widynkach.
Widzicie, jak to wszystko sobie tu siedzi. Ja nawet nie wiem. Tak mi się wydaje, że to samiczka. Musi się to wszystko popierzyć, muszę się rozpatrzeć. O, mewki, mewuncie. Jedno wiedeńskie mi to jest. I jeszcze chyba blawinder w gołębniku został. Jeszcze mam dwa młode blawinderki u jasnych. O, zobacz pan. Ona ma lota masłowe. To jest mewka hamburska, niezwykła mewka. Ona nie ma białych lotek. Tak jak ty mi pisałeś. Z białymi lotami to koki wyjdą. Tak samo i ten. One mają tylko biały ogon. A barwę mają taką jak... O, jak to siwe co lata. Lotka ciemne, takie jakie powinny być w rysunku. O, wiedeńskie takie. No nie wiem, co wam tu poopowiadać, bo tu za dużo nie ma co opowiadać. Boją się. <laughs> Kuźwa moje te kolorowce, papugowce. Kolorowce, papugowce, o. Widynki. Widynki, widynki. Jeszcze, a, jeszcze jedna widynka to u srebrniaków, ale to ją przerzucę może za tydzień. Niech sobie podje. Pomęczone. O, widzicie, te młode to jeszcze kapcie mają, jak się... O, tu jaka samiczka fajna. Ja to nawet nie wiem, co tu jest. O. Moje. Muszą się popierzyć, widzicie, jakie tylne dopiero łapy dostają z tyłu. O tak, ten blawinder stary. O, to będzie do wywalenia. Panie Mirosławie. Samica, piszczka. A tu jej brat. O, tamten, ten, ten, ten. Jej brat. Albo to jej brat. Bo ja to już nie wiem. Musiałbym w zeszyt spojrzeć. Albo tamto, albo to. O, tu ona jest. O. Taka. Samica piszczka. Matko. Matko i córko. Co tu się dzieje? Olek, twoja tu czeka na ciebie. O, widzicie? One, one nie mają białych lotek. To nie są te mewki takie zwykłe jak to.
Takie wiejskie gołębie, tylko <laughs> jak to się miało kiedyś na wsiach, tylko ona nie ma białych lotek, tylko ma takie w swojej barwie, masłowe. A czerwony, no to oczywiście, że nie będzie miał czerwonych lotek, tylko będzie miał takie, jak to powiedzieć, podpalane, połowa. Myślę, że takiego czerwonego jakby się sparzyło o, z taką nakrapianą, to mogłoby coś fajnego wyjść. Jakiś, jakiś nakrapiane czerwone, czy, czy coś. Nie każdemu się muszą podobać, ważne, że mi się podobają. Nie wszystkie, ale, ale jakoś, jakoś to idzie. O, to, to fajne będzie. Taki ten, jak tygrysek pocztowy z kapciami. Te... Zaraz, gdzieś tu były jeszcze... A, stara. Ta, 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 jak ona ma tam? Kawusia stara. O, tu jakieś. No nie wiem, co wam tu opowiadać. Bo tu nie ma co. Widzicie, boją się. Zmęczyły się ganianiem pod wolierą. O, mewuncie takie. Mój siwy. Od pana chyba Marcina, czy... To jest gołąbek. Ja je bardzo lubię, one są wesołe. Takie chwackie ptaszki. A to czerwone to jest super gołąbek. No i takie tam brajszwance. Widzicie. Dobra, idę. Nie będę ich tu męczył. One sobie chodzą, ma skrzydełka pod ogonkiem. Tak jak mama. Nagram wam jeszcze w środku, jakie mam tam jeszcze. Bo są jeszcze tam w gnieździe. O. Widzicie, jak spierzą? Dopiero te z tyłu. O, albo te... Nie, tu to młode jakieś jest. To jest jakaś młoda, to jest młody. Tu jest jakaś młoda, ale jeszcze... A stare to dopiero wyrzucają te z tyłu kapcie. O. Zobaczcie, przecież to to mają grube jakie pałki z przodu. No, czerwone się pierzą, to już zostają też buty.
No dobra. Zobaczcie tego blawinderka króciutkiego. Takie kapcie. A jak go kiedyś kupiłem, to nie miał takich kapci. O, tam jest. On ładny będzie miał kapcie. Dobra, ostatnie nagranie. Tamta fajna samiczka jest. To tam siedzi. Czarna. Fajna, no nie wiem. O, widzicie, jak one się boją. Tu mama tych fajnych. Zawsze takie fajne po niej wychodzą. Dobra, nagram w środku. No już. O, już idę gorąco. O, pocztowe chodzą. Brajśwance pocztowe. O, okienko im tu zamkłem. Fajnie, tu mają chłodno, naprawdę. I tak. Jeszcze mam. Jeszcze mam to. O, i to będzie naprawdę fajny gołąb. No tak. A tu jeszcze mewka z widymem w pasie tego. Ten taki ciemniejszy, kawowy. Fajny taki nalocik ma. A to brat, nie? Jaka barwa. O, i teraz te trzeba parzyć na... Te będzie trzeba parzyć teraz na... Żeby była uzyskać taką barwę. Na, na, na żółte. O, słowa mi brakowało. Tam jest taki żółty jeden brat. Zarąbisty ptaszek. O, tu chodzi jeszcze wiedeńska, nie wyszła, nie chciała wyjść. A już mi się nie chciało jej łapać. Kupelki jakie robią. O! Kubki. A, i tu jeszcze są takie dwa. A, i jeszcze jedno wam pokażę. O, tu są jeszcze takie dwa. One fajne, takie jaśniejsze. No. Takie jesteście ładne. Nie macie nic na piersi. O, fajne, bo taki kolor mają. Nie widać tam od słońca. Tu będzie widać, o. Takie mazańce. To się spierzy, to będą fajnie wyglądały. Kapcie podrosną. Ale na łebkach czyste. Jeszcze zobaczymy, jak to na nogach będzie stało. Tu i jeszcze... Jeszcze srebrniaka podrzuciłem już pod hordę. Ładny, fajny ten srebrniak. Tu już chyba nie ma nic.
A, ta siedzi na gipsowych jajkach. I tu wam chciałem jeszcze pokazać tego. Tylko jak ja go tam złapę? Zaraz pauzę. Już dałem pauzę. Zobaczcie, jeszcze mam jak tatuś. Taki sam. Taki sam jak tatuś. Siwy. Fajny, jaśniutki. Koronka. Bez kuperka. O. Nawet takiego siwego z taką falową to myślę, żeby byłoby coś. Byłoby coś z tego. Tak go może nagramy. O, jak się pręży. Istny tatuś jesteś, nie? Tatuś. Same go chowają. O Jezus. W sumie to uchowałem tych mewków. Nie wiem ile, pięć chyba. Czy jakoś tak. Siedzą jeszcze na tych gipsowych. Chyba wszystko powywalałem, dobra. A, i jeszcze wam coś pokazać chciałem. Tam, tamto, tamto, tamto. Już zaraz wam pokażę. O, jeszcze po tych Niemcach. Zobaczcie, jaki napasiony. Na ta takiej lencie będzie. Na ogonku, pazurki czarne. Łepek. Tam mama jego stoi. O, mamusia jego. Ona też na takiej fajnej lencie jasnej. <laughs> Zobaczymy. Ostatni młody. Może jednego się chociaż uchowa w tym roku. A jak nie, no to trudno, no. Wiecie, to są tylko gołębie. O, ona ma taką lentę. Zobaczcie, jak przeleci. No jasno. O, fajną taką jaśniutką. No, dobra, otworzymy im. Tu kładę tak. I one jeszcze raz je nagramy. Kocwańce jedne. O, tu ta samiczka będzie do wywalenia. Ta, ta, ta po lewej stronie czarna, ale jeszcze trochę, bo ona jeszcze nie je. No, i jeszcze wam nagram. O, wyrzucam tych jajek. Jeszcze na górze. Tamte też, jak wszystkie, to wszystkie te wolierowce. Już wejdę. O, już jestem. I tu jest tak. Hej, mama blauwinderka albo tata i blauwinderek. No fajne takie skrzydełka pod ogonkiem noszą. O, tak samo jak stare. O, tu się para. O, takie są. Jeszcze dwa. No, myślę, że za tydzień to chyba będzie samczyk. Że za tydzień to już będą dobre. Ten jeszcze na ziemi nie spadał. Spadywał. <laughs> Ja wiem, obrączki się zakłada nad kolano. Akurat mu się zsunęła i trudno, no. Panie Zdzisławie, ja to wiem. O, zobaczcie, a tu jest jeszcze taki. Nie depcz go. O, samiczka. Siostra jego jest. Ona też dzisiaj tak fajnie tu chodziła. Skrzydełka opuściła pod ogonkiem. Superancko. Super szczur, napasiony, widać jakie. Samiczka, nie? Taka i jeszcze mam z tych wolierowców. Wam pokażę jeszcze tego widymka, co. O, ten podziewany, co mu matka zdechła. No to nie wiem. No chodź. O. I, o tak. No nie, no widzicie. One tylko pod wolierę się nadają. O. I tu jest... A, no to jeden tam taki fajny, co pokazywałem, to jest właśnie brat albo siostra jego, nie? Tego. To ma też białe piórko w łapciu, ale tak to jest w rysunku, to chyba dobre. Jedno ma takie dłuższe białe i... Ale to jest po tych dobrych gołębiach to. O, i to jeszcze. To dzisiaj na dachu wyszło. Pierwszy dzień na dach. O, i tak jest tych wolierowców. Tu żałobna jakaś. O. No ma takie piórko, ale... I tak to wygląda. Ale pierś białą. Taki. Można młode ciągnąć. Musi się też to trochę spierzyć. O. Blauwinder siedzi, wajszwance go, brajszwance go wypasły. No i siedzą na drugich, ale nie zabieram im jajek, bo po prostu one go zostawią, a one go jeszcze muszą z tydzień podpaść. Tą małą bitkę to tamto siedzi pod półkami, tamto to już je samo. Z tym berlinkiem. O, a te to takie tam. Takie koctwo do lotu. <laughs> Pierzą się brzydale. Brzydale jesteście. To nie film o was. Jak na razie was najwięcej kręcę w locie. O, zobaczcie. O. A tego wypas jasny z tą, z bocianką. O, widzicie?
Jaśniak na biały. A nie, przepraszam, oszukałbym. To berlinka wypas jasny z bocianką, a tego wypas ten przeplot z wylotką taką. O. I przeplotek zawsze po nich to ładne młode. O, te, tego wypas. Ten już spadł z półki. Jasne pasą. Nigdy krótkiego nie pasły, ale on ma taki średni dziobek. Ale go wypasły. O, o zobaczcie. Jak go chcą. No dobra, no taki krótki film. <laughs> Domaga się jedzonka. Na razie. Trzymajcie się do następnego. O, te już powchodziły. Już powchodziły. Kawa, kawa. O, tu jest ten żółty. Ten ładny taki. O, a ten z białym. A, to są te, co nagrywałem tu w półce na górze, co mówiłem, że takie fajne, jasne. No to one zawsze po mamie takie, bo mama też fajne ubarwienie ma takie. Taka dobra parka. Dobra parka albo niedobra. I siedzą, nie lubią na słońcu siedzieć. Na razie, trzymajcie się.